O kurde, mecha mają. Mech jest połączony z tym. Jak rozwalę mecha, to będzie już z górki. Dowiedzmy się o nim najpierw coś. Czy on mnie tu widzi? Nie widzi. Wow! I odblokowano osiągnięcie. Bardzo fajnie. Otwórzmy, zobaczmy, co tam jest. Ostrożnie. Pójdźmy w lewo, bo tam są rurki. W prawo. Okej, w lewo nie pójdę. W lewo nie pójdę. Ale no to rurkami trzeba, no. Co poradzisz? Dobrze. O, w tym czasie ja sobie zrobię przerwę. Chwilę przerwy. Zostawię was z tym, zostawię was z reklamą i zaraz do was wracam. O, ja jestem już tutaj z wami z powrotem. Jeszcze sobie sprawdzę rzeczy. Tu, tu, tu. I wracamy do Carriona. Tak, jestem sobie tutaj w wodzie. Pływam sobie, jak mi się chce. Tutaj jest tuba, tu jest to. Tu mogę wyjść. Keep calm and carry on. Co to jest carry on my wayward son?
I cyk! Zesqueezowani. Jakieś podwodne tunele tutaj. Gdzie ja nimi dojdę? To jest najlepsze, że ja jestem niby potworem, którego oni się boją, ale z drugiej strony też mam jakieś swoje obawy. O nie, spadło mi jedzonko. To trzeba zeżreć. Trzeba zeżreć. Nic nie widzieliście. No i znowu mi spadło żarcie. Dobra, ten akurat może se spadać, ale to sobie zjem jeszcze. Dobra, i urosłem. Znowu. Czyli nie mogę znikać za to. Za to mogę się przebijać przez takie rzeczy. Albo przywalić komuś taką kratą. Przez łeb. Dobra, co ja włączyłem? Otwierają się śluzy. Super, super. Ja tu zdepozytuję sobie tą biomasę. Może uda mi się wrócić tam z powrotem. Albo i nie. Nie wiem, czy depozyt będzie akurat dobry w tym momencie, czy nie będzie. Ej, ale zdepozytowałem 5, a byłem... Och, kurde. Nie fajnie.
Bo mi zdepozytowało więcej niż chciałem zdepozytować. Najgorsze, że nie mogę tędy wrócić nijak. Okej, i jeszcze mogę... Nauczyłem się podrzucać tymi ludźmi, zanim ja ich zjem. O, dobra, ten nie ma już gdzie uciekać. Ja też nie mam za bardzo gdzie wędrować. Próbuję im odrywać różne kończyny ciała, bo wiem, że na przykład udało mi się oderwać wczoraj głowę. Więc tak teraz myślę, kurde, jakby mi się udało znowu oderwać jakąś głowę, byłoby spoko nawet. Albo nogę, rękę. Bo za oderwanie głowy dostałem achievementa. Dobra, tu otwieram tą śluzę. Czyli tam musiałem się zmniejszyć, żeby teraz móc się zwiększyć. I super, mam na fulla. Mogę się przebić. Te drzwi też są niepotrzebne. To je wywalę. No i powiem wam najgorszą rzecz, jaka jest dzisiaj w Sylwestra. To jest jak ludzie, którzy nie potrafią się obchodzić sztucznymi ogniami, fajerwerkami, zwał jak zwał, mogą je wszędzie kupić. Bo to nie jest nigdzie weryfikowane. I później nie dość, że są problemy z takimi ludźmi, to dodatkowo jeszcze są problemy, bo puszczają je w miejsca, gdzie nie do końca wszyscy na przykład mogą mieć ochotę, żeby były puszczane. Na przykład jest to dość szkodliwe zwykle dla zwierząt.
Czy ten człowiek wstanie? Wstał jeszcze? Wstał. Nie wiem, czy iść po tą pójdę po tą biomasę znowu. Bo tam jest ten pan pistoleciarz, gałganiarz. Może na niego się przyda. Okej, wezmę te rzeczy i będę im zrzucał na głowę. Jednego mniej zawsze będzie. Gałganiarza. Dobra, przemieliło go całkiem już chyba. I cyk, i uzupełnione żyćko. Wszystko jest w porządku. Wchodzimy do środka. Gdzie jestem? Tu jestem. Rurką w dół. Gdzie teraz? O nie! Są dwa gałganiarze z bronią. Też nie mogę ich przerzuć? Nie mogę. Okej, a tutaj zaraz będę miał chyba jakieś opcję robienia sneaky wejścia, bo... Albo po prostu miałem tutaj opcję sneaky wejścia, wziąłem całą tą biomasę i się w tańcu nie pierdzielę.
Wow! Z kręgosłupem razem oderwałem. Nieźle. No, robię się w tym coraz lepszy. Coraz lepszy. Dobra, tego nie przebiję. Więc idę w lewo. Co to za jakieś liany? Tam jest wyjście. Tam jest to. Tam jest to, a ja idę tędy. Okej, jestem tu, idę tam. No i super. Syk, Żuław uciekł. Co wy myślicie, że na pierwszego lepszego trafiło? Jeszcze wam tu zespriduję biomasę. Ziomy. Ja jeszcze serniczek zjem. Ziomka wkurzyło to otwieranie i zamykanie drzwi. Rozwalę go.
Nie chcę się urwać. No trudno. Jak nie chce się urwać, to nie. A do góry tu pójdę, bo tu z góry mogę wrócić. Dobra, to tu byłem. To jest główny korytarz, no to idę tędy. I cyk! Kolejny spirit. Drugi. No to jeszcze trzeci i przechodzimy do następnego etapu. Dobra, jak się rzucę od razu na tego drona, to jestem go w stanie zone-hitować prawie, że. Dobrze wiedzieć. Dobrze wiedzieć. Tu mogłem prądu użyć też. Ale nie użyłem. Dobra, tam ziomek przeżył. Aj! Czemu ja się tak na niego głupio rzuciłem? Czemu ja sobie to zrobiłem? Dobra, to będzie walka z robotem za to teraz znowu jeszcze raz. No to po walce z robotem. Bo poszła wybitnie szybko. Okej, gościu to jest nadpobudliwy z tą tarczą. A ja tam nie przejdę, jak nie urosnę. Dobra, czyli trzeba go tutaj sposobem.
Sposób to jest pieprznięcie nim o wszystko, co tutaj jest dookoła. Zjem wszystkich ludzi, ale mi braknie. Braknie mi biomasy. No to idę tu. Tutaj zapisuję. Odnawiam sobie na fulla, na piąteczkę. I wracam tutaj. Tu załatwieni już na poły. No i cyk. I kolejna moc. Kolejna moc, moc jedzenia serniczka. Hydrofilia. Morph into a swarm of worms. Pass through tight spots. Super. Super. Rozumiem, że to oznacza, że w wodzie zamieniam się w robaka. W robaki, nie? Niekoniecznie. W głębokiej wodzie? Tak, w głębokiej wodzie zamieniam się w robaki. Tylko co z tym dalej? Dobra, tam u góry nie byłem. Okej, tutaj otwarłem to oko. Wizengamotu. Ale jak dotrzeć do tego zioma? Nie mam pojęcia. Czyli pewnie jeszcze nie teraz, jeszcze nie teraz. O kurde, mecha mają. Mech jest połączony z tym. Jak rozwalę mecha, to będzie już z górki. Dowiedzmy się o nim najpierw coś. Czy on mnie tu widzi? Nie widzi. Wow! Dobra, w mechu siedzi człowiek, to jest do zabicia. O nie! Jaki on ma skaner super! Okej. Walka z nim będzie jednak cięższa niż myślałem. I to dużo cięższa. Ale znam już jego zachowania. Chodzi i strzela. Teraz zobaczmy, jak mocno go trzeba pierdolnąć, żeby umarł.
On mnie walnął raz. Ja mu zdjąłem kawałek pancerza. Zdjąłem mu drugi kawałek pancerza, a on mnie nie walnął. Czyli ktoś tu na razie wygrywa. Dobra, on jest na 3 hity? Dobra. Jeszcze człowieka mogę zjeść. Walka z mechem była jednak łatwiejsza niż myślałem, że będzie. To spoko. Jakby jak walka jest za trudna, to też nie jest za dobrze. Dobra, wracamy do wody. Tu nie byłem. Bo tu nie mogłem przepłynąć. Squeeze it! Postrach głębin!